Ogórek jest rośliną jednoroczną z rodziny dyniowatych. Jego kwiaty żeńskie i męskie występują na jednym osobniku. To na żeńskich kwiatach wytwarzane są owoce. Można uprawiać gruntowe, czyli te mniejsze z bruzdami lub szklarniowe, te długie i gładkie. Jak sama nazwa wskazuje, gruntowe uprawiamy w gruncie, a szklarniowe pod osłoną.
Cucumber is an annual plant of the squash family. Its female and male flowers are present on one plant. It is on the female flowers that the fruit is produced. You can cultivate open ground, that is the smaller ones with furrows, or the greenhouse ones, the long and smooth ones. As the name suggests, we cultivate the ground ones in the ground and the greenhouses under cover.
Szklarniowe źle rosną na nieosłoniętej grządce, są zawodne w uprawie i bardziej podatne na choroby, choć istnieją już odmiany chińskie ogórka szklarniowego, który radzi sobie w gruncie. Ogórki gruntowe można kwasić, marynować, konserwować lub robić pikle czy mizerię, używać do sałatek na surowo, jednak smaczniejsze do tego celu są szklarniowe.
Greenhouse plants grow poorly in an open bed, are unreliable to grow and are more prone to disease, although there are already Chinese greenhouse cucumbers that do well in the ground. Ground cucumbers can be acidified, pickled, preserved, or made pickles or cucumbers, used for raw salads, but greenhouse ones are tastier for this purpose.
W uprawę ogórków należy włożyć wiele wysiłku. Najpierw musimy przygotować z rozsady, potem je zahartować, po czym wysadzić. Można też wysiać je bezpośrednio do gruntu w maju, gdy minie ryzyko przymrozków, czyli około 10 maja do 15 maja. Gleba jest wówczas dostatecznie nagrzana, a prawdopodobieństwo przymrozków jest niskie. Dzięki temu ogórki szybko i równomiernie wzejdą.
A lot of effort should be made to grow cucumbers. First, we need to prepare the seedlings, then harden them, and then plant them out. You can also sow them directly into the ground in May, when the risk of frosts has passed, that is around May 10th to May 15th. The soil is then sufficiently warmed up and the probability of frost is low. Thanks to this, the cucumbers will rise quickly and evenly.
Zbyt wczesne wysianie w nieogrzaną ziemię skutkuje chorobami i gniciem nasion. Potem mogą rosnąć płożąc po ziemi lub można je uprawiać wertykalnie, pionowo, prowadząc je po sznurkach, trzeba je wtedy podwiązać. Ma duże wymagania glebowe, cieplne i wodne.
Ginie w temperaturze 0 stopni Celsjusza, niektóre odmiany nawet przy 2 stopnie Celsjusza. Optymalna temperatura dla ogórków to od 20 do 25 stopni Celsjusza. Same nasiona kiełkują przy temperaturze 12 stopni Celsjusza. Lepiej więc wysiać je później niż za wcześnie.
Sowing too early in unheated soil results in disease and seed rot. Then they can grow on the ground or they can be grown vertically, guiding them on strings, then they have to be tied up. It has high soil, heat, and water requirements. It dies at 0 degrees Celsius, some varieties even at plus 2 degrees C. The optimal temperature for cucumbers is 20 to 25 degrees Celsius. The seeds themselves germinate at a temperature of 12 degrees Celsius. So it is better to sow them later than too early.
Jeśli chcemy je uprawiać z rozsad, to wysiewamy je w połowie kwietnia w pomieszczeniu o temperaturze 20 stopni Celsjusza, w słonecznym miejscu. Po miesiącu od wysiewu powinny zostać przesadzone do gruntu przed uprzednim zahartowaniem. Powinny mieć już wtedy 3 liście. Ogórek źle znosi przesadzanie, więc lepiej go nie pikować, a jeszcze lepiej sadzić bezpośrednio w gruncie. Do każdej doniczki wysiewamy po 2 nasiona, a po wzejściu usuwamy tą słabszą.
If we want to grow them from seedlings, we sow them in mid-April in a room with a temperature of 20 degrees Celsius, in a sunny place. 1 month after sowing, they should be transplanted into the ground before hardening. They should have 3 leaves by then. Cucumber does not tolerate transplanting well, so it is better not to pick it, and even better plant it directly in the ground. Sow 2 seeds into each pot, and after emergence, remove the weaker one.
W nocy temperatura nie może spaść poniżej 16 stopni Celsjusza. W tym okresie wzrostu uważamy, żeby ich nie przelać wodą, bo często gniją albo dostają zgorzeli siewek od nadmiaru wody. Tydzień wcześniej dobrze jest zahartować sadzonki przez ograniczenie podlewania i wystawianie doniczek na zewnątrz w ciągu dnia, ale nie bezpośrednio w słońcu, bo się poparzą, tylko w półcieniu. Na noc chowamy je z powrotem do domu.
At night, the temperature must not drop below 16 degrees Celsius. During this growing period, be careful not to pour them with water because they often rot or get gangrene from excess water. A week earlier, it is good to harden the seedlings by limiting watering and placing the pots outside during the day, but not directly in the sun because they will get burned, only in partial shade. We hide them back home at night.
Po wysadzeniu do gruntu dobrze jest je jeszcze osłonić przed chłodem. Wsadzamy je w dołki, najlepiej wypełnione kompostem i podsypane na przykład mączką kostną czy podlane gnojówką z pokrzywy i to przysypujemy jeszcze ziemią.
Siewkę wsadzamy do gruntu trochę płyciej niż rosła, nigdy głębiej, bo dostanie zgorzeli siewek.
After planting them in the ground, it is a good idea to protect them from the cold. We put them in the holes, preferably filled with compost and sprinkled with, for example, bone meal or watered with nettle manure, and then we cover it with soil. Place the seedling into the ground a little shallower than it grew, never deeper because it will get gangrene of the seedlings.
Jeśli siejemy wprost do gruntu, co polecam bardziej, bo jest mniej kłopotliwe i nie zajmuje tak dużo miejsca, to robimy to w połowie maja, przy czym gleba powinna się już nagrzewać do 20 stopni Celsjusza. Na dobę przed wysiewem moczymy nasiona w wodzie lub rumianku. To powoduje szybszy wzrost i sprawia, że roślina jest silniejsza. Lepiej jest prowadzić ogórki po sznurkach, budując podpory. Zaoszczędzi to nam miejsce w ogrodzie, ogórki nie są brudne od ziemi, mniej też chorują, bo liście jak i owoce nie leżą w wodzie po podlewaniu czy deszczu.
If we sow directly into the ground, which I recommend more because it is less troublesome and does not take up so much space, we do it in mid-May, while the soil should already heat up to 20 degrees C. One day before sowing, soak the seeds in water or chamomile tea. This causes faster growth and makes the plant stronger. It is better to lead cucumbers along the strings, building supports. It will save us a place in the garden. Cucumbers are not dirty from the ground, they also get sick less because leaves and fruit do not lie in the water after watering or raining.
Glebę jest dobrze ściółkować i obficie podlewać. Ściółkowanie zatrzymuje wilgoć i stałą temperaturę gleby. Niedobór wody może powodować zrzucanie zawiązków i hamować tworzenie nowych owoców. Niedostateczne nawodnienie to także przyczyna zbyt małego poboru wapnia. Prowadzi to do obniżenia jakości plonu oraz walorów smakowych ogórków. Warzywa są przez to zniekształcone, małe, miękkie i zawierają puste przestrzenie w środku. Niekorzystny dla ogórka jest także nadmiar wody, zwłaszcza gdy jednocześnie spada temperatura. Prowadzi to do zrzucania zawiązków i uszkodzeń systemu korzeniowego.
The soil should be well mulched and watered regularly. Mulching keeps moisture and constant soil temperature. Water deficit may cause seed loss and inhibit the formation of new fruit. Insufficient hydration is also the cause of too little calcium intake. This leads to a reduction in the quality of the crop and the taste of the cucumbers. As a result, the vegetables are distorted, small, soft and contain empty spaces inside. Excess water is also unfavorable for the cucumber, especially when the temperature drops at the same time. This leads to the shedding of seedlings and damage to the root system.
Ponieważ ogórek jest wrażliwy na niskie temperatury, podlewanie powinno się odbywać wcześnie rano. Roślina zdąży wówczas obeschnąć do nocy. Regularne podlewanie to nie znaczy, że ogórek ma stać w wodzie, bo zacznie gnić, tylko żeby utrzymywać wilgotną glebę. Uprawiamy je w miejscach słonecznych, w pełnym słońcu o wystawie południowej z dużą ilością godzin słonecznych i miejscach zacisznych, osłoniętych od wiatru. Nie będą rosły pod drzewami ani w półcieniu.
Since cucumber is sensitive to low temperatures, watering should be done early in the morning. The plant will then dry before night. Regular watering does not mean that the cucumber should stay in the water because it will rot, just to keep the soil moist. We grow them in sunny places, full sun, southern exposure with lots of sunshine hours and secluded places, sheltered from the wind. They will not grow under trees or in partial shade.
Zapotrzebowanie na słońce to około 10 godzin. Lubią rosnąć w towarzystwie koperku. Trzeba także pamiętać o stosowaniu płodozmianu. Najlepszymi przedplonami dla ogórka są pomidor, burak, ziemniak, fasola, groch, cebula, zboża. W latach, kiedy stosujemy przerwę w uprawie na danej grządce, można wysiewać tam właśnie te warzywa. Warto także zadbać o właściwe sąsiedztwo. Idealnym będą kukurydza, pietruszka, groch, fasola, kapusta, seler, pietruszka, słonecznik, źle rosną w towarzystwie ziemniaków, rzodkiewki i pomidorów.
The sun requirement is 10 hours. They like to grow in the company of dill. You also need to remember to use crop rotation. The best pre-crops for cucumbers are tomato, beetroot, potato, beans, peas, onions, cereals. In the years when we use a break in cultivation, these vegetables can be sown there. It is also worth taking care of proper neighborhood. The ideal ones will be corn, parsley, peas, beans, cabbage, celery, parsley, sunflower seeds. They grow badly in the company of potatoes, radishes, and tomatoes.
Łodyga może dorosnąć nawet do 4 metrów długości, więc trzeba przygotować pod ogórki odpowiednio dużo miejsca lub podpory. Prowadząc je do góry, stopniowo przywiązujemy je do siatki, po której mają się piąć lub wzdłuż sznurka zaplątując roślinę dookoła niego. Lubią glebę żyzną, próchniczą, przepuszczalną, łatwo nagrzewającą się, lekko piaszczysto, gliniasta. Odpowiednie są zatem gleby piaszczysto-gliniaste, lesy, czarnoziemy i mejdi.
Natomiast słabo rosną na ziemiach ciężkich i nadmiernie wilgotnych, jak również na lekkich i piaszczystych.
The stem can grow up to 4 m in length, so you need to prepare enough space or support for the cucumbers. Leading them up, we gradually tie them to the net on which they are to climb or along the string, entangling the plant around it. They like fertile, humus, well-drained soil that warms up easily, and is slightly sandy and loamy. Therefore, sandy loam, loess, chernozem and alluvial soils are suitable. On the other hand, they grow poorly on heavy and excessively moist soils, as well as on light and sandy soils.
Odczyn gleby odpowiedni dla uprawy ogórków powinien być zasadowy. W tym celu warto wykonać wapnowanie, najlepiej jesienią w roku poprzedzającym wysiew. Odczyn gleby powinien mieścić się w 6,5-7 pH. Ważne jest to, by gleba nie tworzyła ona na swojej powierzchni suchej skorupy, która zdusi roślinę. Potrzebują nawożenia organicznego i mineralnego. Korzenią się płytko, więc należy zadbać o wilgoć gleby i regularne dokarmianie nawozami, może być na przykład co tydzień gnojówka z pokrzywy.
The pH of the soil appropriate for the cultivation of cucumbers should be alkaline. For this purpose, it is worth liming, preferably in autumn in the year preceding sowing. The pH of the soil should be between 6.5 to 7 pH. It is important that the soil does not form a dry crust on its surface that will suffocate the plant. They need organic and mineral fertilization. They root shallow, so you should take care of soil moisture and regular fertilization with fertilizers, for example, weekly nettle manure.
Przy suszy i niedoborze składników pokarmowych zalążki owoców żółkną i opadają. Uprawiamy ogórki w pierwszym roku po oborniku, rozsypanym na jesieni. Na glebę rozrzucić można obornik lub kompost, a następnie przekopuje się całą powierzchnię. Zamiast kompostu i obornika można użyć także nawozów zielonych, takich jak gryka, gorczyca czy łubin, które się wysiewa, a później przekopuje je z glebą i zostawia.
In case of drought and nutrient deficiency, the ovules of the fruit turn yellow and fall off. We grow cucumbers in the first year after the manure, scattered in the fall. You can spread manure or compost on the soil, and then dig the entire surface. Instead of compost and manure, you can also use green fertilizers, such as buckwheat, mustard, or lupins, which are sown, then dug up with the soil and left behind.
Nawożenie mineralne, 30 dekagram saletrzaku na 10 m2 oraz 30 dekagram superfosfatu na 10 m2 i 30 dekagram siarczanu potasu. Przy nawożeniu ogórków ważne jest, żeby ich nie przenawozić azotem, bo wtedy po zakiszeniu będą miękkie, a nie chrupiące.
Do nawożenia ogórków nie stosujemy soli potasowej, bo ogórki źle reagują na chlorki. Stosujemy wyłącznie siarczan potasu. Po pojawieniu się dwóch liści właściwych donawozimy ogórki superfosfatem i saletrą amonową po łyżce wokół rośliny, azot i fosfor.
Mineral fertilization, 30 grams of calcium ammonium nitrate per 10 square meters and 30 grams of superphosphate per 10 square meters and 30 grams of potassium sulfate. When fertilizing cucumbers, it is important not to over-fertilize them with nitrogen because then they will be soft and not crunchy after pickling. We do not use potassium salt to fertilize cucumbers because cucumbers react poorly to chlorides. We only use potassium sulfate. After the appearance of two true leaves, fertilize the cucumbers with superphosphate and a tablespoon of ammonium nitrate around the plant, nitrogen and phosphorus.
Potem donawozimy, gdy już kwitną, nie stosujemy już azotu, tylko fosfor i potas. Dookoła rośliny należy rozsypać po łyżce superfosfatu i siarczanu potasowego. Trzecie nawożenie stosujemy po pierwszym dużym zbiorze. Łyżka wokół rośliny superfosfatu i siarczanu potasowego.
Then we fertilize when they bloom. We no longer use nitrogen, but phosphorus and potassium. Sprinkle a tablespoon of superphosphate and potassium sulfate around the plant. The third fertilization is applied after the first large harvest. Spoon around the plant of superphosphate and potassium sulfate.
Najlepiej wychodzą ogórki wysiane wprost do gruntu w maju. Nasiona wysiewamy na głębokość 3 cm w rzędach co 120 cm, co 5 cm, potem jak już wyrosną i będą mieć po dwa liście właściwe, przerywamy je i zostawiamy jedną roślinę w odstępie od drugiej co 10 cm lub blokowo w odstępach co 30 cm. Przy przerywaniu uszczykujemy tylko wierzchołek, bo wyrywając siewkę możemy uszkodzić płytko rosnącą roślinę, która ma docelowo zostać w glebie.
Cucumbers sown directly into the ground in May come out the best. The seeds are sown to a depth of 3 cm in rows every 120 cm, every 5 cm, then when they grow and have two proper leaves, break them and leave one plant at an interval of 10 cm from the other or in blocks at intervals of 30 cm. When breaking, we only pinch off the top, because by tearing out the seedling, we can damage a shallow growing plant that is to stay in the soil.
Najlepiej sadzić w jednym długim rzędzie, wtedy jest do nich łatwy dostęp, a same ogórki mają więcej słońca i wiatru, co sprzyja ich zdrowiu. Siejemy po 2-3 nasionka do dołka, bo nie zawsze każde wykiełkuje lub wyjedzą je ptaki. Zbyt gęsto wysiane należy przerwać, uzyskamy o wiele większy plon z jednej rośliny, która będzie miała dużo miejsca i mocno się rozrośnie niż z kilku ściśle posianych egzemplarzy.
Ogórki lubią mieć dużo miejsca do wzrostu i lepiej wtedy plonują.
It is best to plant in one long row, then they are easily accessible, and the cucumbers themselves have more sun and wind, which promotes their health. We sow 2 to 3 seeds per hole because not all of them will sprout or the birds will eat them. Too densely sown should be interrupted. We will get a much greater yield from one plant, which will have a lot of space and will grow strongly than from several closely sown specimens. Cucumbers like to have a lot of space to grow, and then they yield better.
Rzadsze rozmieszczenie zapobiega też atakom mączniaka. Zapewniamy tym samym przepływ powietrza między roślinami i liście mogą się szybko osuszyć z wody. Ta metoda szczególnie działa, gdy prowadzimy je w pionie, nie na ziemi. Podstawą w pielęgnacji ogórka jest odchwaszczanie i obfite regularne nawadnianie przez cały okres jego uprawy. Mają płytko rozmieszczone korzenie, czyli w górnej warstwie gleby, która szybko wysycha, więc podlewanie to podstawa w pielęgnacji ogórka.
Less frequent distribution also prevents mildew attacks. Thus, we ensure airflow between the plants and the leaves can quickly dry out of the water. This method works especially when we run them vertically, not on the ground. The basis of cucumber care is weeding and abundant regular irrigation throughout the cultivation period. They have shallow roots, that is in the top layer of the soil, which dries up quickly, so watering is the key to cucumber care.
Można też zastosować sztuczkę, po wykształceniu 6 pary liści, przycinamy pęd odkażonym nożem. To pobudza rozkrzewienie i zwiększa plon, owoców zawiąże się znacznie więcej. Bez względu czy rosną pionowo czy płożą, odchwaszczamy glebę i podkopujemy ją, ale nie głębiej niż na 2 cm. Sprawę odchwaszczania rozwiąże uprawa na czarnej folii. Pamiętajmy, że nie należy moczyć liści ogórka podczas podlewania, nawet w czasie suszy, to ograniczy występowanie chorób ogórka.
You can also use a trick: after developing 6 pairs of leaves, trim the shoot with a disinfected knife. This stimulates flowering and increases the yield, much more fruit will be formed. Regardless of whether they grow vertically or creep, we weed the soil and undermine it, but not deeper than 2 centimeters. The matter of weed control will be solved by cultivation on black foil. Remember that cucumber leaves should not be soaked during watering, even in dry weather. This will reduce the occurrence of cucumber diseases.
Nie wolno deptać pędów ogórka, bo najbliższe owoce zgniecionego pędu zrobią się gorzkawe. Pierwsze od 2 do 3 owoce też zazwyczaj są gorzkawe. Gorycz pochodzi od strony ogonka.
Obierając ogórka, który może być gorzki, odcinamy wierzchołek od strony szypułki, żeby gorycz nie szła w całego ogórka. Gorzkawy smak może się też pojawić, gdy pogoda zmienia się w sposób ekstremalny, czyli nagłe spadki temperatury, ulewy, długie susze. Ogórki lubią regularne podlewanie i ciepłe noce. Uważa się też, że za gorzki smak ogórka w starych odmianach jest odpowiedzialny kwiat męski, więc powinno się je usuwać.
It is forbidden to step on the cucumber shoots because the closest fruit of the crushed shoot will turn bitter. The first 2 to 3 fruits are also usually bitter. The bitterness comes from the tail side. When peeling a cucumber which may be bitter, cut the top from the stem side so that the bitterness does not spread to the whole cucumber. A bitter taste may also appear when the weather changes in an extreme way, such as sudden temperature drops, downpours, long droughts. Cucumbers like regular watering and warm nights. It is also believed that the male flower is responsible for the bitter taste of the cucumber in the old varieties, so they should be removed.
Czasami zdarza się, że po ukiszeniu ogórki są w środku puste. Jest to wina złego zapylenia owocu, gdy nie wytwarza nasion w środku. Wpływ na tworzenie się pustych kieszeni w ogórkach ma też pogoda, gdy jest chłodno i deszczowo, owady niechętnie zapylają kwiaty. Ważne jest też, by ogórki przerabiać tak szybko, jak to możliwe po zbiorze. Gdy długo leżą, wysychają i robią się puste w środku. Aby zapobiec tworzeniu się pustych komór, należy ponakłuwać na przykład widelcem ogórek przed włożeniem go do słoika.
Sometimes it happens that after pickling, cucumbers are empty inside. It is the fault of poor pollination of the fruit when it does not produce seeds inside. The weather, when it is cool and rainy, is also influencing the formation of empty pockets in cucumbers. Insects are reluctant to pollinate flowers. It is also important to process the cucumbers as soon as possible after harvesting. When they lie down for a long time, they dry up and become empty inside. In order to prevent the formation of empty chambers, it is necessary to pierce a cucumber with a fork, for example, before putting it in the jar.
Od siewu do zbioru minie około 12 tygodni. Jeśli chcemy mieć dłużej zbiory, to można wysiewać nasiona aż do początku czerwca. Ogórki zbieramy często i systematycznie. Na początku można nawet zerwać kilka malutkich ogórków, nawet jeśli nie są jeszcze wykształcone, co pobudzi roślinę do większej produkcji. Im częściej zbieramy, tym więcej mamy, nie czekamy, aż będą duże, pękate i żółte, bo takie nie nadają się do jedzenia. Do kiszenia będą lepsze te mniejsze.
12 weeks will pass from sowing to harvesting.
If you want to have a longer harvest, you can sow seeds until the beginning of June. We collect cucumbers frequently and systematically. At the beginning, you can even pick a few tiny cucumbers, even if they are not yet developed, which will stimulate the plant to greater production. The more often we collect, the more we have. We do not wait until they are big, bulky, and yellow because they are not suitable for eating. The smaller ones will be better for pickling.
Zbieramy wszystkie owoce, nawet te chore i zniekształcone, i wyrzucamy, bo ich pozostawienie na krzaku spowoduje zahamowanie plonowania następnych owoców. Te mniejsze zbieramy co 2 dni, a większe co 4 dni. Wystarczy, że jeden ogórek osiągnie dojrzałość i wytworzy nasiona, a krzak ogórka zatrzyma produkcję następnych owoców.
We collect all the fruits, even the diseased and deformed ones, and throw them away because leaving them on the bush will inhibit the yield of the next fruits. We collect the smaller ones every 2 days and the larger ones every 4 days. It is enough for one cucumber to reach maturity and produce seeds, and the cucumber bush will stop producing more fruits.
Największy plon przypada na sierpień. Pierwszy przymrozek niszczy rośliny oraz owoce ogórka. Zbierając ogórki przytrzymujemy jedną dłonią szypułkę, a drugą odrywamy ogórka albo uszczykujemy go, nie ciągnąc za pęd, bo są delikatne i łatwo się łamią. Ze względu na utrwalanie się wirusów i bakterii w glebie, nie uprawiamy ogórków w tym samym miejscu przez 4 lata.
The greatest harvest is in August. The first frost destroys the plant and cucumber fruit. When picking cucumbers, hold the stalk with one hand and with the other tear off the cucumber or peel it without pulling the shoot because they are delicate and break easily. Due to the persistence of viruses and bacteria in the soil, we do not grow cucumbers in the same place for 4 years.
Szkodniki, jakie atakują ogórki, to mączlik szklarniowy, mszyce, przędziorek, mączniak, bakterie i wirusy. Nasiona ogórka zbyt płytko wysiane wyjadają kawki. Dobrze wetknąć patyczki w miejsca wysiewu, żeby uniemożliwić wyjadanie nasion.
Pests that attack cucumbers are greenhouse whitefly, aphids, spider mites, powdery mildew, bacteria, and viruses. Cucumber seeds sown too shallow eat jackdaws. It is good to put the sticks in the place of sowing to prevent eating the seeds.
Ogórki uprawiamy z względu na przeznaczenie. Ogórki do konserwowania można też kisić, ale ogórki do kiszenia nie nadają się do konserwowania. Julian jest bardzo odporny na mączniaka i rzadko jest pusty w środku. Bolko nie robi się pękaty i nadaje się na kiszenie i do konserwowania. Odys, dobry do konserwowania i kiszenia, odporny na mączniaka.
We grow cucumbers for their intended use. Pickling cucumbers can also be pickled, but pickled cucumbers are not suitable for canning. Julian is very resistant to mildew and is rarely empty inside. Bolko does not get bulky and is suitable for pickling and for canning.
Odysseus, good for canning and pickling, resistant to mildew.
Sałatkowe, Dar, Delicious, Malta F1. Adrian wczesna, plenna, ale ma małe owoce, Printo silna plenna, miniaturowa. Libel, wczesna, dobra do konserwowania. Stare odmiany na korniszone to Majkę dorasta do 5 cm. Do kwaszenia, monastyrski owoce 14 cm, ale jest bardzo wrażliwy na choroby. Wiktoria 12 cm. Nie żółknie i jest odporny na choroby, a także bardzo plenny. Smok, silnie rosnący i bardzo plenny 7 cm.
Salad, Dar, Delicious, Malta F1. Adrian, early, fertile but has little fruit, Printo, strong fertile, miniature. Vials, early, good for preservation. Old varieties for gherkins are Miker grows up to 5 centimeters. For fermentation, Monastyrski fruit 14 centimeters, but very sensitive to diseases. Victoria 12 centimeters. It does not turn yellow, it is disease resistant and very fertile. Dragon, vigorously growing and very fertile 7 centimeters.